No hej, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Obiecałam wam podsumowanie tej rundy, więc oto i one. Szczerze mówiąc, trochę żałuję, że je obiecałam, bo nie wiem, czy jest mi do szczęścia potrzebne, ale dobra, jedziemy. No może zanim ja zacznę coś mówić, no to jeszcze wam pokażę, co udało mi się wydobyć, wydobyć z moich koleżanek. Nie będzie tego dużo, bo nie były zbyt chętne do współpracy, ale coś tam jest, więc zobaczcie to teraz.
Ujawnijmy rąbka i zapytajmy panią Darię Kusą. Top trzy zawodniczek tej rundy. Możesz wymienić siebie.
Ja, ja, ja i ja.
Nawet nie musiałam odpowiadać.
No dobra, Daria Kusa. Kto, kto jeszcze? Daria Kusa i kto jeszcze?
Ola Synowiec.
Ale ty będziesz mogła oddzielnie. A, bo to ona? No dobra, to jeszcze jedna zawodniczka do top trzy.
Czekaj. Borek!
Borek?
Asystowałam przy pięknej bramce przy ten.
Czyli Kusa, Synowiec, Borek.
Tak.
A twoje top trzy?
Ja, ja, ja.
Nie, no nie przesadzaj.
No to ja, Ola
No.
Bądźmy skromni.
i Synowiec.
Ja.
Jaka Ola?
Ja, Ola i Synowiec.
Zając?
Ja, Ola i
Jać.
No kogo? Kogo byś dała?
Nie mam zdania na ten temat.
Zając, a ty kogo byś dała?
Kto mi asystował? Kurde, bo nie pamiętam, ja nie pamiętam.
Też nie wiem. No mi się wydaje, że Kusa miała dobre typy.
Zasika, ty?
Myślę, że Kusa miała dobre typy.
Musiałabym się zastanowić.
No!
No bo ty
Będę się musiała zastanowić, ty, no nie wierzę.
Siema.
Borku, ten sezon w pięciu słowach. E, ta runda, ta runda.
W pięciu słowach?
Tak.
Było bardzo fajnie, pozdrawiam serdecznie.
Było bardzo fajnie, pozdrawiam serdecznie. Rzeczywiście pięć.
Gdzie było bardzo fajnie. Cześć, jak tam? Zdrowa jesteś?
O, Borek, a jesteś świadoma, że jak cię trener zdjął w ostatnim meczu, to przez to nie masz sto procent minut rozegranych?
Czujesz?
Wiem, zdaję sobie z tego sprawę.
I było ci smutno?
Przykro mi jest, no.
O, przywitam.
Przywitasz się czy nie? Nie zasłużyła na sto minut w tamtym meczu.
No i nie byłabym sobą, gdybym nie zapomniała o czymś powiedzieć. Tym razem jest to to, że oczywiście przez całą rundę nie było z nami na boisku naszej pani kapitan, czy tam kapitanki, no jak to woli, czyli Klaudii. I właśnie za chwilę będziecie mogli usłyszeć, jak Klaudia zapowiada swój wielki powrót.
Opowiadaj, jak ci idzie rehabilitacja.
Nagraj ją.
Nie mogę złapać oddechu. Bardzo dobrze.
Walczyła z ogrodzeniem i przegrywała.
Tak, walczyłam z ogrodzeniem, z trenerem walczyłam. Generalnie super, już trochę kopię piłkę. Prawa noga jest ok, a lewa to dramat jak zwykle. Ale nic się nie zmieniło, wszystko stabilnie.
A, to się nic nie zmieniło.
Ale nie, jest coraz lepiej, jestem zadowolona, uśmiechnięta i walczę.
A kiedy wracasz do treningu z nami?
Tego nie wiem, <laughs> jak siła nóg będzie taka sama w obydwu nogach. Na razie mam jeszcze trochę spadku w mięśniu, w lewej nodze. Więc nie wiem, ciężko mi jest powiedzieć. Na razie mogę trenować bez kontaktu, więc... Ale to i tak dobrze.
Dobra, dobra, czekamy.
Ja też czekam.
Więc jeszcze parę słów ode mnie. No jak wiecie, zmieniłam pozycję przed tym sezonem. Gdzieś tam linkuję Wam teraz w karcie, dlaczego tak się stało. No i zarówno dla mnie, jak i dla całej drużyny to początek tego sezonu był dosyć ciężki. Z Królewskich nagle staliśmy się Wisłą Płock. No ale niestety za tym nie poszły te wyniki. Trzy pierwsze mecze to nasze trzy przegrane. Mimo że no w żadnym z tych spotkań nie byłyśmy aż tak słabe. Myślę, że nawet wręcz przeciwnie, byłyśmy lepsze. Powinnyśmy były te spotkanie, spotkania wygrać. No ale gdzieś tam zabrakło nam szczęścia, zabrakło nam tradycyjnie już wykończenia. No i niestety skończyło się tak, jak się skończyło, ale wyciągnęliśmy te mityczne wnioski i potem już fajna seria, osiem meczów bez porażki. Niestety nie udało się wszystkich wygrać, ale mimo wszystko osiem meczów z rzędu bez porażki. Straciłyśmy już bardzo mało goli, bo łącznie straciłyśmy dziewięć, z czego dwa w pierwszym meczu, potem jedno w drugim i trzy w trzecim. Więc w kolejnych ośmiu meczach straciłyśmy tylko trzy bramki. No i to przyznajcie sami, <laughs> chyba dosyć fajny wynik. Ja gdzieś tam po drodze zaczęłam się zastanawiać, czy dobrze zrobiłam z tą zmianą pozycji, bo minut było trochę mniej niż myślałam, że, że dostanę. Szczególnie takie zwątpienie przyszło po tym trzecim meczu z Astorią, gdzie przegrałyśmy dwa do trzech, a ja pozostałam na ławce, trener mnie nie wpuścił w ogóle na boisko. Chociaż wtedy też zmagałam się z kontuzją, więc może, może to dobrze wyszło. W każdym razie no, po, po pierwszych dwóch meczach to miałam jakieś nadzieję, że będę dostawać coraz więcej tych minut, a stało się zupełnie odwrotnie, czyli tych minut było coraz mniej. No i wiecie, no, w, w takich momentach chyba wiadomo, że, że nachodzą myśli, że czy to był dobry wybór, czy, czy nie trzeba było zostać na tej bramce. Szczególnie tak po tym meczu z Konstantynowem, gdzie zremisowałyśmy chyba zero, tak, zero do zera i Agnieszka dostała czerwoną kartkę w końcówce. Ja tam weszłam na dziesięć minut na bramkę, bo, bo nie miałyśmy innej bramkarki na ławce. No i fajnie obroniłam tam sam na sam. Tak mi się przypomniało, jak to fajnie jest mieć taki realny wpływ na, na los meczu. No ale potem doszła do nas Amelia. Po pewnym czasie Dorota też skończyła ten wiek, dzięki któremu mogła grać w seniorskich drużynach.
No i byłoby nas cztery w kolejce między słupki, a to, to jednak dosyć sporo. No i jak już mówiłam, nie chce mi się za dużo w sumie w, w tym podsumowaniu mówić. Yy, macie tutaj gdzieś też podlinkowane w karcie yy, moje podsumowanie dla Wisły Płock yy, z trenerem Piankowskim, więc on tam mówi dużo rzeczy, które ja też bym powiedziała, więc nie ma co się powtarzać. Obejrzyjcie sobie tamto wideo i dowiecie się praktycznie wszystkiego, co ja bym chciała powiedzieć. Więc tak tytułem podsumowania jeszcze, no nie zwalniamy teraz za bardzo tempa, dalej trenujemy. Pewnie przerwa nasza będzie dosyć krótka. Zagramy jakieś turnieje na halach, zagramy parę sparingów. Tak jak mówiłam w poprzednim odcinku, ja muszę parę kilo zrzucić i, i trochę doszlifować swoją formę, chociaż dziwne jest to, że z treningu na trening mam to coraz mniej sił. Nie wiem, z czego to wynika, no ale traktuję to jako wyzwanie, żeby się dużo lepiej przygotować do tej wiosny niż byłam przygotowana teraz. No, no i na zakończenie może jeszcze parę słów o tym, jak nam się, może nie jak nam się, jak mi się gra w barwach Wisły. No przede wszystkim jeszcze raz powtórzę, że to jest spełnienie jak, jakiegoś tam marzenia z dzieciństwa i, i bardzo się tym cieszę. A czy nie szkoda było się pożegnać ze starymi pomarańczowymi barwami? No oczywiście, że było szkoda, bo jednak yy, no, całą moją przygodę z piłką spędziłam w Królewskich i, i tak szkoda było zostawić to, co się budowało przez te parę dobrych lat. Ale po prostu no, wierzę, że, że najlepsze jeszcze przed nami i, i że gra dla Wisły otworzy nam wiele nowych możliwości, więcej dziewczyn się w naszym mieście zainteresuje piłką. No i będziemy tylko rosnąć w siłę i w końcu, w końcu wywalczymy ten upragniony awans. Jeżeli jeszcze nie w tym sezonie, to w najbliższej przyszłości. No i to by było na tyle. No, nie mam nic więcej mądrego do powiedzenia, niemądrego też nie. Więc bardzo dziękuję Wam za oglądanie, za to, że byliście też przez całą tą rundę z nami. No i cóż, zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobają moje filmy. Subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Na tą przerwę między rundami mam parę pomysłów na filmy. Zobaczymy, czy się uda zrealizować, bo poprzednio też, też miałam, ale różnie to bywało. Mam nadzieję, że tak, więc zostawiając tutaj jakąś aktywność, no to też dajecie mi znać, że czekacie na te filmy i że, że mam po co je robić. Więc jeszcze raz dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!